Dzień dobry, dzień dobry. Wybiła osiemnasta. Udało nam się na czas. I kochani, dzisiaj rolujemy, tak jak widzicie na dole, zespół Downa. Bardzo się cieszę, że moim gościem są Ola i Agnieszka Mandryga. Dziewczyny zgodziły
Dzień dobry, witamy
Dzień dobry.
się, <laughs> Dziewczyny zgodziły się spotkać ze mną.
wszystkich.
I tak jak już zdążyliście się zorientować, albo te osoby, które się nie zdążyły zorientować, mówię, że rolujemy wykluczenie. Bardzo szerokie pojęcie tego wykluczenia jest, bo to jest zarówno wykluczenie społeczne, jak i cyfrowe. Dziś usłyszałam w Małopolskim Instytucie Kultury, jak Jakub Strudziński mówił o tym, że osoby niesłyszące są wykluczane, dlatego że brakuje tłumaczy języka migowego, brakuje opisów i właśnie tutaj spotykamy się i zapraszamy Was na spotkania, które mają uświadomić, jak ważne jest, jak ważna jest świadomość, jak ważne jest to, żebyśmy właśnie rolowali wykluczenie. Witamy i proszę powiedzieć, Aneta, powiedz nam, czy słychać nas dobrze tym razem, bo ostatnio mieliśmy troszeczkę problemy z, z dźwiękiem, natomiast gdybym usłyszała odzew, czy tym razem jest dobrze słychać, to byłabym wdzięczna. Ola jest, no właśnie, gwiazdę mam dzisiaj i się bardzo cieszę, jest gwiazdą Down the Road, zespół w trasie. Olu, powiedz, no właśnie, czy ty się czujesz jak gwiazda? No.
Tak, oczywiście.
O właśnie, takie odpowiedzi to ja lubię. A powiedz mi, czy...
O, piszą i robią zdjęcia.
A, czyli zaczepiają cię normalnie.
Nawet, nawet jeszcze dzwonią do mnie.
Ach, czyli, czyli to nie jest wcale taka, to jest poważna rzecz już w tej chwili. Słuchaj, a rozpoznają cię na ulicy, rozdajesz, tak jak mówisz, autografy?
Na razie nie, ale chciałabym taki złożyć klub, że chcę ćwiczyć i, i brała udział yy, dalej, da, da ten rok i wyjechać dalej z Przemkiem.
Mhm. Mhm. A, czyli normalnie masz plany. A, rozumiem. I właśnie, powiedz, na ile dni wyjechałaś z Przemkiem Kosakowskim i z całą ekipą?
Yy, wyjechałam szesnaście dni.
Na szesnaście dni.
To był, to był w październiku i wrześniu.
A, czyli w tamtym roku, w październiku i we wrześniu, tak?
Tak.
Dobrze. A czy z tobą był ktoś z rodziny?
Nie, byłam sama.
Sama byłaś. A to był pierwszy twój wyjazd, gdzie wyjechałaś właśnie bez rodziców?
Nie z rodzicami.
Nie, ale czy wyjeżdżałaś bez nas już?
Tak, ale czy...
No jak to?
Nie, teraz nie.
Ale Ola, w ogóle czy wyjeżdżałaś na turnusy ze szkoły?
czy...
Tak, jeździłam na turnusy sama.
Mhm. Czyli, czyli to nie był pierwszy wyjazd, ale za granicę byłaś pierwszy raz bez rodziców. Za granicą.
Tak, pierwszy raz sama.
E, powiedz, Olu, a jakie zwiedziliście państwa?
Niemcy, Włochy, Austria, Chorwacja, Słowenia i Czechy.
Mm, czyli rzeczywiście tych krajów troszeczkę było. A gdzie ci się najbardziej podobało?
Najbardziej mi się podobało konie, basen
Mhm.
i że mogła po sobie pogadać z Dominiką przy basenie.
Mhm. Lubisz pływać?
Tak, umiem pływać, umiem nurkować dobrze, bo kiedyś z mamą chodziłem na basen do Trzebnicy i się nauczyłam z panią taką, tylko zapomniałam imienia.
Aha. Mhm. A, rozumiem. Ale Olu, właśnie była taka sytuacja w, w, w Down,
No byłam, bo się bałam.
Zaczekaj pani.
ale w, da, <laughs> w Down the Road była sytuacja, właśnie opowiedz, taka sytuacja, która mroziła że, krew w żyłach i gdzie no, chyba się wystraszyłaś, co? Na rzece.
To było tak na przykład, że cała grupa bała się o mnie, czyli najbardziej się wystraszył się Przemek Kosakowski i
Mhm. Tak.
A co to, a co to się wydarzyło, powiedz?
no i Michał też. Upadłam do wody i się wystraszyłam, a nie tylko.
Mhm.
I jeszcze e, e, byliśmy Przemkiem Kosakowskim we Włoszech, gdzieś tam, gdzieś tam byliśmy.
Mhm.
E, latałam helikopterem i się wystraszyłam, miałam zatkane uszy, ale do, doznałam szoku, ale Przemek mi pomógł.
Mhm. No, czyli wsparcie było. Właśnie to chyba ten moment jest, że chciałaś pozdrowić, tak?
Tak. I chciałam bardzo pozdrowić y, Przemka Kosakowskiego i wszystkich z Down the Road zespół trasie.
Świetnie i też się przyłączamy do pozdrowień. A Olu, e, czego się nauczyłaś w tej podróży? Było coś takiego, co...
Nauczyłam się myć y, y, Przemka busa, bo to mnie uspokaja i mi poleciał takie zdanie, że muszę umyć auto.
O. Mhm. A, rozumiem, czyli, czyli jesteś zwolenniczką.
To woziłam Przemka, żeby...
Czyli jesteś zwolenniczką, że jak się denerwujesz, warto znaleźć sobie jakieś zajęcie. Ty mówisz, że świetne jest mycie busa.
Tak.
No to jest, powiem Ci, rada, która się może przydać niejednemu z nas. A czy ta ekipa, bo yy, mówię o obsłudze, czy to była duża ekipa?
Było dużo ludzi z wami?
Ja nie wiem, ale może tak dwanaście osób.
A, rozumiem, czyli, czyli to też to nie było
Sporo, sporo sposób było. Dużo.
sporo osób, które, które było w to zaangażowane. A powiedz, Olu, a na przykład miałaś okazję zaprzyjaźnić się z kimś w czasie podróży?
Tak. Dominika, Agnieszka, Michał, Grzegorz i Krzysztof.
No, czyli cała ekipa, no to znaczy, że...
A najbardziej to dwie osoby.
Mhm.
Michał, Dominika.
A, czyli, czyli nam zdradzasz, no świetnie. A Olu, a na przykład były sytuacje, gdzie mówiłaś kolegom, co mają robić? Czy ty masz w sobie takie cechy przywódcze, że ty lubisz mówić komuś, co ma robić?
Ja poleciłam Przemkowi, żeby, żeby się wziął za robotę, żeby, żeby, żeby to wziął i,
O,
Posprzątał swoje rzeczy, tak?
i żeby poczytał swoje rzeczy.
rozumiem. Czyli, czyli jednak można było zauważyć, że masz takie cechy przywódcze. A teraz porozmawiajmy o twoich pasjach, bo wiem, że masz też wiele zainteresowań. A jeszcze przedtem zapytam ciebie, czy byłaś na wyborach prezydenckich w niedzielę
Byłam z mamą, z.
i zagłosowałaś. Mhm. E, powiedz na przykład, co lubisz jeść?
Ja lubię jeść spaghetti, pierogi ruskie i płatki na mleku.
Hmm, ja też. Pierogi ruskie.
I ja je
To, to tak jak ja. Ja też jestem fanką pierogów. A czy są, na przykład często się denerwujesz?
często.
A na co? Co cię denerwuje?
Mnie to denerwuje, że jak ktoś pali papierosy, że się kłócę z rodzicami, niepotrzebnie zamykam się w pokoju i nie wychodzę z pokoju w ogóle i z nikim nie rozmawiam.
Mhm. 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 Czyli, czyli masz...
Czasami trochę, trochę tak jest, trochę smutek, trochę depresja, ale tak w ogóle to jest uspokajam, jak, jak jest Anna German albo, albo Martyna Wojciechowska lub Przemek, albo Dominika.
<laughs> Słuchaj, ale to się często zdarza, ciebie łatwo jest zdenerwować?
Nie jest łatwo.
Chyba nie.
Mm.
Czasami jest łatwo, a, a czasami nie.
Mm. A, y, a z kolei co, co cię cieszy, co, co ci sprawia przyjemność? Bo denerwuje już powiedziałaś, co? A co na przykład sprawia ci frajdę?
Przyjemność mi, że jestem bliska z Michałem, albo na przykład rozmawiamy sobie, że mamy trudne, trudne zwyczaje i jestem szczęśliwa, kiedy, kiedy trenuję gimnastykę, akrobatykę, balet.
A właśnie, właśnie, zaraz powiedz, właśnie powiedz o pasjach twoich sportowych. Już wiemy, akrobatyka i...
I balet.
I balet, czyli mamy do czynienia nie dość, że z gwiazdą telewizyjną, to jeszcze tutaj z, z tancerką.
Ale jest taka dziewczyna yy, z strony Martyny, nazywa się Marysia yy, Wojciechowska. Ona też trenuje balet,
Mhm. Mhm. Mhm.
Chyba gimnastykę.
ale i gimnastykę, tak samo tak ja. Yy, bardzo, i bardzo uwielbia i mogę, i mogę tak ona robić. I mam trampolinę, tato mi kupił z mamą trampolinę i mi postawił.
Mhm. Mhm.
I lubię być na powietrzu.
Świetnie.
I taką gimnastykę w powietrzu i szafy, gdyby jeszcze miała.
Świetnie. Czyli, czyli ty jesteś, czyli ty preferujesz aktywny tryb życia i ja tak samo, także możemy się podpisać obiema rękoma, że ruszać się trzeba. Ale mówiłaś też o tym, że wystąpiłaś w teledysku u pana Marka Piotrowskiego.
Plutowskiego.
Mhm.
U pana Marka Plutowskiego.
No i nagrałam piosenkę,
Plutowskiego, przepraszam.
To nie ty nagrałaś, pan nagrał, tak?
pan, pan, pan nagrał, Plutowski, gdzieś to mam zapisane.
Mhm. No, czekamy.
To jest piosenka Na szczęście jest smutek, nagrałem teledysk
Mhm.
i tam jeszcze był Kuba Pro, pozdrawiam, i Michała też pozdrawiam. I mamę jego też pozdrawiam, z Gdańska.
Mhm. Świetnie, o, Trójmiasto. E, a Olu, teraz przejdziemy z, od tańca do czytania. Czy ty lubisz czytać?
Okej. Bardzo lubię czytać.
Ale co lubisz najbardziej czytać?
Bardzo lubię czytać gazety, Martynę Wojciechowską, Przemka, mam dwie książki bombowe i Annę German.
Mhm.
Anna German mnie uspokaja.
O. A słuchaj, czy to są gru-, czy to są grube książki?
Ruch, ruch Martyna.
Czy to ma dla ciebie znaczenie?
Grube.
Grube, czyli, czyli ty nawet gruba książka cię nie przeraża.
Tak. Nie, w ogóle.
No dobrze. A powiedz, jakie filmy lubisz oglądać?
Yy, najbardziej uwielbiam filmy yy, Ojciec Mateusz, Na dobre, na złe. I Ojciec Mateusz też. I, An, i Anna German. A nie tylko filmy.
A, czyli
A ja jeszcze lubię przyrodnicze, tak jak Martyna Wojciechowska, oglądałam. I jest taka fajna dziewczyna też z Danii i ta przyjeżdża do niej.
rozumiem, czyli, czyli masz swoich ulubionych bohaterów i swoje ulubione książki i wcale cię nie przeraża, że jest coś grube, w sensie mówię o książce. E, a co z internetem? Bo przecież my kontaktowałyśmy się przez internet. No więc powiedz...
No, mam jedną piosenkę.
Ale nie, pani się pyta, jak...
Nie. E, e, powiedz Olu, bo e, czy korzystasz z internetu? Bo tak jak mówię, pisałyśmy do siebie na internecie.
Tak.
I które strony najczęściej odwiedzasz?
Otwieram Michała Milkę, czasami Dominikę, ale najbardziej to jego, bo jest taka jedna piosenka Artura Gadowskiego, ja też.
Mhm.
I, i, i raz się popłakałam.
Mhm.
Czyli ty jesteś uczuciowa.
Mm. Tak, jestem tak.
Jesteś uczuciowa.
<laughs>
E, I wiesz co, powiedz, co myślisz, bo czasami właśnie zadałam ci pytanie, czy mogę się zapytać ciebie o to, co myślisz, kiedy słyszysz, bo pewnie nieraz słyszałaś, że dzieci, tak zwane zdrowe dzieci, mówią do siebie ty downie. Co ty sobie wtedy myślisz?
Ale co ty myślisz? Zastanów się.
Ja myślę, że chcę powiedzieć,
Nie. Pani zadała tobie pytanie, posłuchaj. Jeszcze raz, może posłuchaj. Agnieszko, jeszcze raz może zadaj jej pytanie.
Zobacz, Ola, jeszcze raz, umawiałyśmy się, że będziemy powtarzać, jak coś nam nie pójdzie.
że lepiej.
No więc słuchaj, idziesz sobie ulicą i słyszysz, jak dwójka, i, super, e, dwójka dzieci do siebie mówi, kłócąc się, ale zdrowych dzieci, ty downie.
Nic się nie stało.
Co ty sobie myślisz wtedy?
Ja myślę, dlatego nie lubię. Jak ktoś tak,
No właśnie, a dlaczego? A dlaczego? Sprawia ci to przykrość?
bo jest nieprzyjemne dla mnie.
Mhm.
Jest taka jedna osoba, ale nie chcę ją obrazić.
Dlaczego? Mhm. Rozumiem. Czyli, czyli to, to dla ciebie.
Nazywa się Krzysztof.
Mhm. Czyli dla ciebie jako dla osoby, która jest zespołowcem, to jest po prostu nieprzyjemne.
Ale chciałam powiedzieć bardzo miłe zdanie do Krzysztofa. Jest miły, uczciwy
Mhm. <laughs>
i, i, i wyspiera.
I wspiera.
Czyli ty mimo wszystko zawsze starasz się znaleźć dobre cechy w ludziach.
Tak.
Właśnie, i powiedz mi, odpowiedz mi na pytanie, czy na przykład ciebie spotykały w szkole przykrości jakieś?
Mm, za bardzo nie, ale była taka jedna dziewczyna, a, mm, nie powiem, nie powiem nic.
Może nie mów kto.
Nie będziemy mówić kto.
Ale powiedz, jakie przyjemności to były.
Że ja paliłam papierosy.
Mhm. Czyli nie lubisz tego, to wiemy, że nie lubisz tego.
Nie lubię.
Tak, ale dokuczała ci?
Czasami tak.
Mhm. No to apel dla koleżanki, żeby następnym razem, kiedy będzie chciała dokuczać, ale nie tylko tobie, ale innym osobom, to warto by było, żeby zastanowiła się, czy jest to miłe i warto, żeby postawiła się w twojej sytuacji i pomyślała,
Ale jest super dziewczyną i urodziła dziecko.
o, a to może teraz się zajęła czym innym. <laughs> Olu, a mm, czy jako osoba dorosła spotykasz się z przykrościami jakimiś w związku z tym, że jesteś właśnie zespołowcem?
Czasami tak. Czasami nie, zależy jak.
Mm. A y, czy często płaczesz?
Tak, bardzo często płaczę i się zamykam w domu. W pokoju raczej i nie wychodzę, z nikim nie rozmawiam.
Mhm.
Mam takie momenty.
A, Ale ktoś cię zdenerwuje, coś ci zrobi przykrość, czy po prostu to tak wynika, powiedzmy, z twojego charakteru?
Ja nie chcę, ja, ja, ja nie chcę tatę obrazić, bo ja go bardzo kocham, ale mnie to wszystko denerwuje, mówi i komentuje.
<laughs> Pozdrawiamy tatę.
Ale ja go kocham i, i uwielbiam.
Słuchaj.
Chciałabym dla niego być miła. Staram się.
No to pewnie w obie strony tak działa.
Tak, to wiadomo, pozdrawiamy, pozdrawiamy wszystkich tatów, słuchajcie, bo to, to nie tylko twój problem, ale myślę, że...
Ale pozdrawiam Darkę Mandrygę i pracowników też taty strony.
O, pozdrawiamy. E, e, Olu, a czy miłość jest dla ciebie ważna? Czy często się zakochujesz?
Bardzo się to się zakochuję, bo ta impreza była na bogato.
Ale która impreza?
Urodzinowa.
A, czyli ostatnio była impreza, gdzie, y, gdzie miałaś okazję właśnie się z kimś zaprzyjaźnić.
I się zakochałam się, ale mama tego nie rozumie w związkach.
No.
Ale chciałabym być, być z Michałem kiedyś. Ja nie chcę ma- mamy obrazić. Mama jest fajna, kochana.
<laughs>
Nie obrażam Olu.
Ale może kiedyś będzie miała Michała, ale nie wiem jeszcze.
No właśnie, zobaczymy, prawda, jak to się wszystko
Wszystko.
Ale on jest fajny, uczciwy,
poukłada.
O, wszystko.
pomocny.
Wszystko przed tobą.
Ja
Na wszystko patrz, bo to wszystko jest ważne.
pozdrawiam jego bardzo. I Kubę Kroma.
Wszystko jest ważne. My też pozdrawiamy.
I mamę jego.
A y, jakbyś tak miała podsumować, ludzie są dobrzy według ciebie?
Jest taki moment, że są dobrzy ludzie dla mnie.
Ale czy w ogóle są dobrzy? Nie tylko dla ciebie, czy w ogóle uważasz, że ludzie są dobrzy?
Są dobrzy.
Są dobrzy. I tego się trzymajmy. Agnieszko, teraz, teraz mogę z, z mamą porozmawiać?
Tak.
Chciałabym teraz mamie zadać parę pytań.
Tak.
Agnieszko, e, chciałabym, żebyś powiedziała, jakie cechy mają e, zespołowcy, czym oni się wyróżniają e, no, w społeczeństwie.
No ja myślę, że program pokazał to bardzo dobrze, no, że są bardzo, chodź tu Olcia do mnie, że bardzo otwarci,
Jestem, jestem, jestem.
A,
są bardzo otwarci, są bardzo wrażliwi, no a przede wszystkim no tak bardzo szczerze wyrażają swoje uczucia i to jest chyba dla nich najważniejsze.
Mhm.
to mieliśmy okazję właśnie zobaczyć. I myślę też, że program bardzo dużo zrobił i odczarował też ten wizerunek osób z zespołem. Bardzo nam to się wszystkim przydało na pewno.
To mi się
A... Mhm.
tak bardzo, ujęło mnie bardzo w tym programie to, że te osoby były pierwszy raz pokazane nie z tej strony, że wołają o pomoc,
Tak.
z tej strony, jak żyją, po prostu jak wygląda ich życie, co jest dla nich ważne.
Mhm. I też w takich zwykłych sytuacjach, no jak podróżowanie, tak, które też jest wyzwaniem, bo to jest podróż w, do jakichś obcych krajów, gdzie język jest też, może być przeszkodą i też no właśnie w takich normalnych sytuacjach. A Ola powiedziała, że chodzi na wybory. I mm, właśnie, czy zespołowcy mają pełnię praw obywatelskich?
No tutaj wszystko zależy od rodziców tych osób, no bo tutaj no, tylko my jako opiekunowie prawni możemy wystąpić bądź nie. No Olcia, możemy wystąpić lub
Sorry.
Widziałam twój język.
nie o,
Język uwielbiam. Czasami.
o zabranie tych praw. Także no mówię, no to jest wola rodziców, w zależności od tego, no pewnie też duży wpływ ma na to stopień upośledzenia umysłowego tych osób, bo naprawdę są sytuacje, no kiedy pewnie trzeba to zrobić. No natomiast mhm.
Tak jak mówiłaś, też mówiłaś do mnie o podejściu na przykład Oli do dowodu osobistego, prawda? I, i...
Nam z mężem się wydaje, że dopóki możemy jej dać jak najwięcej praw, jak najwięcej tego, żeby mogła korzystać z tego życia w taki sam sposób jak my i dopóki no nam się to wydaje cały czas, że jest to bezpieczne i, i dobre dla nas wszystkich, no to nie widzimy żadnej potrzeby, ażeby ją ubezwłasnowolnić.
Mhm. Jasne. A czy, no właśnie, następne pytanie, czy osoby z zespołem Downa mogą zawierać małżeństwa? No jest to oczywiste jakby, ale
Mogą, no jak najbardziej. No ja myślę, że rzadko jest to praktykowane, no może to są trudne sytuacje, bo na pewno potrzebują kontroli, no ale mi się wsparcia, tak, na pewno cały czas również go potrzebują, ale z kolei tutaj ta ich potrzeba właśnie takiej bliskości jest chyba, no wydaje mi się, że większa i bardziej <laughs> szczera czasami niż u osób zdrowych.
właśnie. Mhm. I wsparcia.
No i tutaj taki paradoks, że, że mało no jest takich związków i, i rzadko tak się dzieje, że jednak te związki są zawierane.
Też takie. Mhm. A jeszcze chciałabym wrócić do czasów szkolnych. Do jakiej szkoły chodziła Ola? Odpowiada mama Olu, przepraszam.
Ola chodziła w podstawówce, w zasadzie podstawówkę realizowała publiczną, z, z nauczaniem po części indywidualnym.
Mhm.
Później przeszła do gimnazjum, gdzie naprawdę byłam zaczarowana postawą tutaj szkoły, do której poszła w Trzebnicy, do gimnazjum, gdzie naprawdę stworzono jest super warunki, stworzono jej możliwość kontaktowania się z, z koleżankami, z kolegami, a także no tutaj pewnie duża rola personelu szkoły, który przygotował uczniów klasy, do której Ola chodziła. Oni się ją chętnie zajmowali, oni naprawdę jej towarzyszyli. Ona tam zawarła trochę tych znajomości.
I nie było żadnych sytuacji, gdzie ktoś mi dawał do, do zrozumienia, że to może nie ten wybór, że może ona powinna znaleźć inne swoje miejsce. Zdarzały się pewnie i sytuacje trudne, nie tylko dla Oli, ale i, i pewnie dla tam pani pedagog bardzo dużo zrobiła, dla pani pedagog, która tym wszystkim koordynowała. No ale mówię, naprawdę, no byłam zaskoczona tak bardzo pozytywnie, że Ola tak fajnie w to weszła, bo jej stworzono właśnie takie warunki.
Tak jak mówiliśmy, tak jak mówiłyśmy i rozmawiałyśmy wcześniej, że tak naprawdę bardzo dużo zależy od nas i od środowiska. W momencie, kiedy wsparcie jest właściwe, to bardzo dużo może skorzystać i osoba z zespołem, ale tak naprawdę bardzo dużo może skorzystać otoczenie, bo tak jak mówiłaś, te cechy zespołowców są tak warte podkreślenia i tak warte, żeby się no, zaprzyjaźnić z, z osobą z zespołem Downa, że to może być bezcenne. A jeszcze właśnie, powiedz, czy mogą pracować osoby z zespołem zawodowo?
No oczywiście, że tak. No na pewno te zawody są ograniczone i te prace, które mogą wykonywać, też nie są bardzo szerokie, no ale na pewno mogą. Tutaj też no, dużo zależy od ich możliwości osobistych, takich jakie mają po prostu od stopnia upośledzenia. No ale jak najbardziej, no, rynki pracy no, nie bardzo się jeszcze otwierają dla nich, ale tutaj myślę, że też stanowisko nas, rodziców, tutaj powinno być decydujące, no żebyśmy się upominali o tą pracę, żebyśmy o nią zabiegali tak, jak zabiegamy o swoją pracę.
Tak samo no myślę, że dla osób, tak jak dla Oli, na pewno bardzo ważne jest to, żeby mogła pójść do pracy, swoje własne pieniądze zarabiać, no i przeznaczyć na to, na co chciałaby, prawda, Olu?
Chciałabym bardzo pracować, tak, Michał.
No właśnie.
No tutaj powiem, że byłam zaskoczona bardzo, no bo dużo się mówi, że tej pracy nie ma, tak, że nikt nie chce zatrudniać tych osób.
Mhm.
No i postanowiłam po programie i tak iść od razu za ciosem, yy, zapytać się pana burmistrza o to, czy, czy przemyślałby taką możliwość zatrudnienia Oli w Urzędzie Miasta.
Mhm.
No i wyobraź sobie, że odpowiedział, że oczywiście nie ma żadnego problemu. Także
Czyli znowu, czyli znowu zaczynamy, a właściwie kończymy na tym, na czym zaczęłyśmy, wsparcie ludzi.
tak.
I też trzeba podkreślić, że Trzebnica to jest miasto piętnastotysięczne, to nie jest jakaś wielka metropolia, ale też rozmawiałyśmy wcześniej, że według Ciebie właśnie zamieszkiwanie w takim małym środowisku jest bardziej przyjazne dla osoby z zespołem, dlatego że ona nie jest anonimowa, prawda? I mm, nie ginie, że tak powiem, w tłumie.
Tak, tak. Ola tu jest no na pewno rozpoznawalna, no nie tylko z tytułu tego, że ma zespół Downa, aczkolwiek znacznik, no ale, ale po prostu z uwagi na to, że tu się wiele osób zna.
Tak.
I ja naprawdę czuję się bezpiecznie, kiedy Ola wychodzi z domu, kiedy gdzieś idzie.
Mhm.
Ja wiem, że ona na przykład czasami jej się zdarza robić sobie niezaplanowane zakupy, prawda, ale na przykład
Mhm.
Jeju.
wówczas zdarza się, że pani ją odsyła z karteczką i mówi: Olu, proszę idź się zapytaj mamy, czy możesz kupić i trzeba zapłacić tyle, a tyle pieniążków, prawda?
Czyli, czyli świetnie, czyli świetnie, że też czuwają no, mieszkańcy i sąsiedzi, i znajomi, to też jest, to też jest świetne.
Bardzo naprawdę, w taki bardzo życzliwy sposób do tego podchodzą.
I Agnieszko, a powiedz, bo rozmawiałyśmy z Olą już tak o książkach, czy według Ciebie Ola czyta książki albo które książki sprawiają jej więcej radości, a które więcej trudności?
Znaczy, tu mi się wydaje, że wszystko zależy od tego, jakie ona ma nastawienie, no bo tak jak tutaj już rozmawiałyśmy, Ola ma faktycznie te książki takie dosyć obszerne Martyny Wojciechowskiej, czy Przemka Kossakowskiego, czy Justyny Kowalczyk, no ale ona po prostu bardzo ją zafascynowały te osoby i ona często do tych książek powraca i takie najważniejsze treści faktycznie zapamiętuje.
Mhm. Mhm. Mhm.
No tak jak my się uczymy podobnie, jeżeli mamy motywację, coś nas interesuje, to jesteśmy w stanie to w miarę szybko pochłonąć. No i Ola podobnie, no bo jeżeli by jej dać jakąś tam książkę, po prostu rzucić, która w żaden sposób emocjonalnie się z nią nie wiąże, no to myślę, że niewiele by z niej skorzystała.
A czy układ w, na stronie ma znaczenie dla Oli?
Znaczy trudno mi w tej, nie, nie umiem w tej chwili te, tego określić,
Mhm. Jasne, to bardziej chyba.
bo się nigdy nad tym nie zastanawiałam.
Mhm. To, to bardziej chyba do, właśnie do Oli powinnam y, powiedzieć, czy ty wolisz większe litery, na przykład mniejsze litery, czy lubisz na przykład jak są od, odznaczenia, powiedzmy nagłówki.
Różne, różne.
Mhm. Czyli, czyli to też, czyli głównie chodzi o to, żeby była ciekawa treść. Dziewczyny, wiecie co? Właśnie sześć minut już przekroczyłyśmy, prawie siedem. E, I do, no właśnie, jest dużo tematów.
Chodźcie już o, te, o teatrze.
Słuchajcie, ja nie mówię, że to jest ostatnie nasze słowo, bo być może, że osoby zainteresowane zwrócą się do nas jeszcze z prośbą o to, żebyśmy się znowu spotkały. Być może, że będą jakieś pytania, które są...
Jutro.
Wiesz co, chyba nie jutro, ale mam taką, mam taki plan, że co wtorek chciałabym się spotykać. Także w któryś wtorek chętnie poprosimy o pytania na przykład, które chcieliby oglądający albo ci, którzy będą nas oglądać, zadać i wtedy będę się z Wami kontaktować, a póki co no właśnie jesteśmy za tym, żeby stwarzać mm, ludziom z zespołem Downa możliwości, bo tak naprawdę od nas, tak zwanych ludzi zdrowych, bardzo dużo zależy i to my jesteśmy odpowiedzialni za to, żebyście wy <laughs> odnajdowali miejsce sobie swoje w społeczeństwie.
No dobrze.
Także no, póki co dziękujemy bardzo, my się już rozłączamy.
Bardzo, Agnieszko, dziękujemy za zaproszenie.
Dziękuję i pozdrawiam, i pozdrawiam panią Martę Nabród, która mi prowadzi ten narcyz.
Mhm.
Bardzo gratuluję.
Pozdrawiaj, pozdrawiaj.
Przedstawienie.
Przedstawienie pokuszenie.
Dzięki dziewczyny, także zespołowo o zespole było i rolowałyśmy wykluczenie i gdybyście mieli ochotę dalej się spotkać z nami i jakieś pytania, gdybyście mieli, to zapraszamy. A póki co dziękujemy dziewczyny.
Do zobaczenia
My się nie rozł-
Do widzenia.
powtórki.
my się nie rozłączamy, ale rozłączamy naszych oglądaczy. Dziękujemy.
Czekaj, czekaj.